Cześć, witajcie, z tej strony FaRmSoN. A dzisiaj witam was w moim domu. No, po troszkę przerwie dłuższej, ale, ale no, było roboty trochę, załatwiania. My czekamy sobie na Dominika, ma nam podjechać. O, jedzie! Ja do sąsiada szybko pójdę. No, oczywiście dzwon, dzwonek nie działa, nie ma żadnego dzwonka, pozamykana brama. O, ten zatrąbił, może będzie słychać.
Co to się dzieje? Halo?
Bratan, chodź szybko.
Idę. <gasps> Co to znowu?
Cześć chłopaki, siemano. Przywiozłem wam te burty.
Cześć, cześć Dominik. O, yy, no, bo wam jeszcze widzowie nie powiedziałem, zakupiłem te burty, o których mówiłem, do, do mojej przyczepki.
No, siema, siema.
No, yy, witam Łukasz.
No siema, siema. Dobrze, żeś mi powiedział, bo też nie wiedziałem, co przyjechał.
<laughs> No widzisz.
Siema. I to co?
Dobra, Dominik, wiesz co, co, cof, cof, cofnij, no do tyłu, tak, jo.
Ci tak z tą przyczepką, nie? Tak tu ostatnio tyle, nie? Dobra, dobra.
Cofnij do tyłu, nie do przodu. Cofać trzeba do tyłu.
To kupiłeś już w ten, yy, malowane, czy to podkładzie?
W malowaniu, tak, tak, w malowaniu. Chłopie, wiesz co, stówkę wyszło drożej za malowanie, a tu wiesz, pomalowali nie tak, jakbyśmy tutaj pomalowali, tylko
No. No ja bym pomalował wałeczkiem albo pędzelkiem szybko umyć.
yy, wiesz, wiesz, yy, porządna firma, bratan.
Tak, bratan. Dobrze, że umie cofać do tyłu, a nie do przodu.
No, cofać do tyłu to jest dobra rzecz. Le- lepiej niż do przodu.
Lepiej, lepiej, też jestem tego zdania.
A daleko tam jeszcze mam, czy?
O, dobra, stój.
Oj, oj, weź chłopie.
Dobra.
To gdzie?
Pa- paski weź te. Ściągnij. O, dobra. O kurde, coś ci się...
O, a to, bo ta, to dziura była taka jedna, ci powiem, że podskoczyłem na jednej troszeczkę i, i tak, żem ten...
Coś te... O, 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 spokojnie. Ej, nie, nie są takie lekkie, nie?
Czy no, no, takie
Ja ci podam, no, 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 no.
Dobra, połóż je, połóż, połóż ją, Łukasz.
Gdzie je daję? Na ziem?
Na ziemię, tylko połóż, nie rzuć. To, to jeszcze nie ta stara.
<chuckles> Stare już są na złomie z powrotem.
Starych nie było.
Stare, właśnie, w sumie starych nie było. Takie ładne burty falowane Artur zamówił, no.
Porządna firma.
Bratan, porządno.
O, elegancko. I jeszcze tam jedną dużą. Wiesz co, Dominik, rozliczymy się, bo nie mam akurat gotówki ten...
Dobra, to chodź, to spoko, to jakoś, znaczy no, to ten, to przelewem tam wyślesz mi jak coś, nie?
Yy, przelewem albo dzisiaj wieczorem podjadę do ciebie, dobra?
No spokojnie. No, no to no, nie ma problemu, nie ma problemu.
Super, elegancko. No bo Dominik tam załatwił od znajomego, znajomego, ciotki, brata, szwagra, siostry, ujka.
No, taką tam lakiernię mają też fajną, proszkową od razu, tam rabat, bo to na mana było, także spoko.
No.
A a propos mana właśnie, chłopaki, nie macie litru oleju?
<laughs> Zaś ci brakło? Łukasz miał tam jakiś stodole z, z, z Fergusona.
No. Ja tam mam, zaraz tam przyniosę jakiś
Dobra.
No, <laughs> to git.
Fergusona spuszczał.
No tam podjadę do ciebie, sobie doleję. No bo to, to
Dawaj, dawaj,
No, dobra.
ja Artur to zamykam ten, to trzymaj się, do powodzonka.
dawaj.
Czekam na zdjęcie, aż ten jak założysz, jak to będzie wyglądało.
No, dzięki, dzięki Dominik. No, myślę, że fajnie.
No to na razie, powodzonka. No, no cześć, cześć.
No dobra, dzięki, cześć. No widzicie, elegancko. Jedzie tirek. No, my, dobra, ja zaraz tutaj zrobię cięcie yy, i będę pokazywać wam może jak już, nie wiem jak założymy te burty, może jak założymy, no to się będziemy pierdzielić już. To trzeba, jak już założone będą. No, spróbuję troszkę przenieść tą burtę jeszcze. O. No, ta, ta jest jeszcze lekka, bo tylnia. Także, także ona nie jest najgorsza. No dobra, no co, no ja wam robię cięcie. Z Łukaszem tutaj pozakładamy te burty, no i zobaczycie jak to będzie, nie? Normalna? Normalna burta.
Normalna, normalna, normalna.
Normalna. O!
Coś mu man nie jedzie,
<laughs>
Jest kurwa z tym manem do chuja.
ty. Mordeczko, man się mu zepsuł chyba, znowu się rozkraczył, znowu uciekł.
Mordeczko, jakiś wyciek chyba. Przeciek, wyciek.
O, o, idzie, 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 o, jedzie, dobra.
O, nara.
O, on na tym, na biegu go zapalał.
Ty weź, jedź, jedź.
Na popych.
<laughs> Wyskoczył, popchnął i pojechał, mordeczka.
No. Dobra, Łukasz, to co, zamontujemy, nie?
No, zamontujemy je szybko i pokażę ci.
Dobra, to ja tą kamerę ten, bo tu, tu mogą lecieć niecenzuralne słowa. Bo to wiadomo jak to przy tych montażach.
No tak.
I zaraz widzicie taki już efekt, można powiedzieć, końcowy.
Zara, idę po akryl, jakiś gips, coś tu będzie.
Jo, weź tam, minie podkładową. No. Dobra, widzimy się zaraz. No i jak widzicie, efekt końcowy jest. Przyczepa jest w górze, wykiprowana, Łukasz nic nie trzyma, czyli przyczepa trzyma elegancko. Siłownik jest nowy.
Mordeczko, opuszczać, opuszczać mordeczko, czy nie?
Nie, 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 jeszcze, no dobra, opuść, opuść. Pokażę im drugą stronę. Widzicie, fajnie się opuszcza. Burtki są. Miałem jeszcze takie, pojechaliśmy do tutaj takiego lokalnego sklepu, kupiliśmy yy, te odblaski. Wydaje mi się,
Tak, i lampy marki Osram.
tak, osramy.
Żarówki tu.
<laughs> Porządne żarówki. Pokaż, Łukasz, drugą stronę, czekaj, ja tu prze, przekręcę.
Porządek. Dobra, dobra, już, już, już.
I, dobra, i teraz daj, daj na bok. Niech widzą, że o. Widzicie, ładnie się wszystko otwiera. Będzie stało pod dachem, więc myślę, że myślę, że nic nie będzie rdzewieć, ani nic z tych rzeczy. No, widzicie, elegancko. Wszystko działa, wszyściutko, nie? No i co, Łukasz, wierzyłeś, że takie coś będzie?
Kur... No, no, no nie wierzyłem.
No. Hamulce, wszyściutko.
No, węże nowe i hamulce nowe i wszystko, no wszystko jest tak zrobione na ostatni guzik.
A wyszła dwa razy, dwa razy taniej niż bym kupił i tak do pomalowania dziada.
No.
No dokładnie. Tu no, nowe lampy, to. Nawet takie zatyczki do tych, do, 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 do hamulcy, do, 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 no.
No. Zarejestrowanie, no to nie był większy problem, bo właśnie papiery miała, także
No, więc naprawdę super. Tutaj nawet hamulce powietrzne wyciągnięte jest ten, przeciągnięte stamtąd. Można zapinać elegancko, może u sąsiada wziąć moją.
tak, Łukasza można przyczepą, no, także jest, jest wszystko.
No.
Myślę jeszcze dokupić albo dorobić drewniane, albo dokupić metalowe, ale to jeszcze z czasem nadstawki, bo do Ursusa trochę może mała, ale
No, tu by jeszcze zrobił taką chociaż przez pół, żeby była z tego, nie?
no, no to zobaczymy, wiesz, zobaczymy, no. Podłogę, podłogę wymieniłem, bo podłoga tamta była przyrdzewiała i to daliśmy nową. Trochę spawy wciągnęły tam na tych łączeniach, ale to trudno. Zboże zleci.
Ale to...
Zboże zleci.
Słuchajcie, no my, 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 my nie umiemy spawać idealnie, ale...
Tak. No dobra. Yy, ja zrobię kolejne cięcie może, ale yy, jedziemy sobie dzisiaj zasadzić troszkę ziemniaczków. U mnie na, na polu, więc yy, ja jeszcze jadę do, po ziemniaki, bo tam u babci są te worki z ziemniakami, więc jadę się przejechać i, i widzimy się potem.
Tak, będziemy sadzić ziemnioki.
No dobra, my już sobie lecimy z Łukaszem. Łukasz tam trochę szybciej pojechał, no bo to Ursus duży, no to szybszy troszkę, szybsza skrzynia. No to prawda, to nie jest ta skrzynia, co Łukasz ma, czterdzieści na godzinę, ale ponad trzydzieści tam rozwinie. No, Urs, no, sześćdziesiąt, no to tak z dwadzieścia pięć pomyka. Skręcamy tutaj. A takie jedno poletko w tym roku tylko sadzę. Troszkę na sprzedaż, troszkę dla siebie. Wiadomo jak to. Łukasz mi tam uprawi, bo tam jeszcze nie uprawiałem po orce. I poprosiłem go, bo no bo wiadomo jak to z tym czasem, zawsze go brak. O. Dobra. E, chłopie, ale to nie od środka zaczynamy. Co jest?
Mordeczko, ja tutaj ten pojadę ładnie od boku i z powrotem się tam stronę samą wró- no będę je raz przy razie jeździł, nie?
No tak, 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 no.
No, a ty tą sadzarkę to tu poustawiaj jako tako, nie wiem, to to będzie. Może będzie jako to sadzić.
Będzie, będzie, to, to dobra, to dobry sprzęt.
Dobra, ja, ja jadę, jadę.
Jedź, jedź, jedź. No widzicie. Yy, sadzarka fajna, wydaje mi się. Od lat już na naszym gospodarstwie służy. Niezawodna. Yy, pojechał. Hen sinodal. Zasadzimy sobie. Tak, zasadzimy, bo żebym nie powiedział, że zasiejemy. Zasadzimy sobie troszkę ziemniaczków. To takie babcine, odmiana babcine, jak to mówią.
O, nie wiem, czy idzie.
Ale powiem ci, że ten przedni napęd to dużo daje. W moim pasowałoby kiedy założyć.
No, to teraz mamy doświadczenie. Chłopie, zakładamy.
Dobra, będziemy robić.
Szukaj jakiego i... O, widzicie, Łukasz się chwilę przejechał. I, i już, już chce przedni napęd. No, to by nie głupie było do niego dołożyć. Troszkę roboty by było, no bo wiadomo, to, to, to nie jest taki hop siup, jakby się wydawało. Ale, ale zawsze coś. Akrozet, prosto je. Prosto jewo, prosto jedziemy. Jo. Ja prosto jadę, staram się prosto jechać. sześćdziesiątka no ma, ma troszkę luzy na kierownicy. Yy, no do zniwelowania, ale to już się nie chce robić z tym sprzętem. Wiadomo, to jest już... O, jedzie! Jak porypany. Kurde, żebyś się nie zakopał, chłopie, to... Górka jest konkretna. No, ziemniaczki fajnie. Później muszę zadzwonię jeszcze, po, żeby mi przywiozła żona yy, ziemniaczki. Bo w samochodzie są. To, za, to moment brakuje tych ziemniaków. Cały czas trzeba dosypywać. Jeju! Co nie, że w tym... O właśnie, w Ursusie dużym są jeszcze hamulce do robienia. Także dużo roboty przed nami. Ale teraz taki chwila odpoczynku od takich remontów, wydaje mi się, bo z przyczepki, no z przyczepy jestem bardzo zatys- usatysfakcjonowany. Nie myślałem, że to tak dobrze wyjdzie. No, no w szoku jestem do tej pory, że, że to tak śmiga wszystko. I za te pieniądze, co ja to zrobiłem, to no baja, baja. Wydaje mi się, że lepiej nie można było zrobić. Także przyczepa jak najbardziej na plus. I oby tak dalej. Oby, oby częściej takie jakieś udane inwestycje w gospodarstwie. Za niedługo, no może nie aż tak, no za niedługo w sumie sianokosy, a więc y, będziemy, y, będziemy już używać jej, to nie aż do belek przewozu. O, owinięte belki, nie owinięte, wszystko będzie śmigało. Ciekawe, jakiemu to idzie. A, wyjdę, zapytam. Oj, kurde, żeby mnie nie przejechał.
Mordeczko, mordeczko, bo byś pod koła mi wpadł. No, hamulce, hamulce to takie słabe, ja tu przedtem hamuję, myślę, ty no nie działają hamulce, wiadę w ciebie.
U, uważaj, uważaj, chłopiec. No, hamulce, <laughs> hamulce to prędzej biegiem zahamujesz niż nimi.
No.
No dobra.
Nie no, ale kurde, ten twój taki gruber, czy jak to nazywa się, to tak to fajnie zrobi robotę.
Stół jest, nie? Fajny, ładny. <laughs>
No, z tyłu to tak ten wał dociśnie.
Ładnie, ładnie. No, no to, to akurat dobrze, że zakupiłem. Troszkę, troszkę już bardziej kosztowne niż taki zwykły kultywator, wiesz, taki polski, ale, ale wydaje mi się, że dobre, dobre, dobre.
No.
Dobra, jedź. Ja jeszcze porobię parę ujęć tutaj dla widzów.
Jadę, jadę. Dobra, dobra.
Także trzymajcie y, parę wstawek. No i siejemy sobie, y, siejemy, przepraszam. Sadzimy te ziemniaczki powoli do przodu. Idzie to jakoś szybko. Łukasz skończył uprawę. Y, teraz podjedzie do domu, przywiezie mi może te ziemniaki jeszcze, żeby były. No i on sobie już pójdzie do domu, no bo, no bo nie będę go trzymać niepotrzebnie, bo też swoją robotę ma. Na pewno za niedługo zaczniemy sianokosy, także wydaje mi się super sprawa będzie, bo jednak ruszy ten sprzęt tak konkretnie. Idzie, idzie, fajnie, fajnie, sześćdziesiątka ładnie pyka. Przydałaby się może jaka kabina kiedy, ale to, to wszystko w swoim czasie. No bo kabina ładnie by wygłuszyć i wszystko. O tak, tak to się jeszcze... No czasem jeszcze jak pada deszcz czy coś takiego, no to, no to jest to uciążliwe. Ale... Dobra, to jedziemy do końca, wysiądziemy sobie do niego.
No mordeczko, powiem ci, udało się, ale ten przedni napęd to no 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 kurde, ten ciągnik całkiem inaczej żyje tak naprawdę.
No. No jest, jest. Dodaję takiego w polu, dodaję takiego boosta, nie? Że jednak masz się czym uratować, bo jednak na tył to już jak już klapniesz, to już klapniesz, a na, na przód jeszcze ten pokręcisz kołami i, i pójdzie, i pójdzie, nie?
No, no, no.
A
Je jeszcze jeszcze da rady coś zrobić, a tak to to już tył, to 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 nie da rady.
tak. Bo wiesz co, musisz poszukać gdzieś jakiegoś przedniego napędu, wydaje mi się. Wiesz co, jak mamy bliźniaka, prawie że, na warsztacie, to, to się uda, to wiesz, spokojnie zrobić przeróbka szybko, cyk, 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 bo wiesz dokładnie jak to ma wyglądać.
No tak, no no praktycznie tak. No, po popatrz popatrzymy co i jak tu jest, to tam do mojego poprzerabiamy ten. Damy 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 radę to jakoś zrobić.
No, wydaje mi się to nie głupi pomysł, żeby tu u ciebie zrobić też.
No.
No to, to, to widzowie może zobaczycie tam w przyszłości we vlogach.
Tak.
Jakiego tura jeszcze mu machniesz i będzie.
O, i, by, i byłby sprzęt elegancki, nie?
No to już, to już fajnie idzie, nie? Troszkę suche sprzęgło przeszkadza, bo na przykład mi no to przy turze o, dostaję, dostaję to w kość wszystko.
Fajnie, fajnie. No tak.
No ale co zrobisz? No, na razie nie ma kasy.
Zobaczmy, no na razie przedni napęd, a czy będzie tur, czy nie, to nie wiadomo, no ale przedni napęd i tak. Jak się uda przedni napęd, to będziemy potem dalej myśleć.
Dokładnie.
Ale ten, ja lecę ci odwieźć tego Ursusa z tym, y, z tym gruberem, bo idę, idę ogarniać już kosiarkę, muszę wyciągnąć tam ze stodoły z tyłu i noże powymieniać, poostrzyć, porobić, poprzygotowywać, no bo trawa już by za niedługo była do koszenia.
Mm. Mi, te, mi też pasuje posmarować to wszystko, bo to jest w ogóle ciągniki wszystkie, bo to teraz się robiło w polu i to tak się trochę zapomniało o tym, a no ale dosadzę to, dosadzę to, no i też zacznę gadać.
No, no, no. Pasuje, pasuje zrobić.
To. No to dobra, to dzięki na razie.
Dobra. No nie ma za co, nie ma za co, ja lecę.
No cześć. No także widzowie, no my ja sobie tutaj będę dalej sadził, no troszkę to, to będzie trwało czasu, więc nie będę wam przedłużać. No co, no ja wam dziękuję, jak dooglądaliście do końca, napiszcie hashtag przyczepa, no i zostawcie lajka, subika. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.